Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 21 października. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dwójka mieczy. Nie tak dawno temu już ta karta była kartą dnia. Czyli dziś możemy poczuć ten stan napięcia, to zachwianie równowagi albo ta potrzeba równowagi, która będzie nam wymagana do tego, żeby podjąć jakąś decyzję, żeby dokonać jakiegoś wyboru. I możemy mieć takie poczucie, że ten wybór będzie jakby troszeczkę niemożliwy, taki bardzo trudny. Dlatego porozumienie, najpierw porozumienie samego ze sobą jest bardzo ważne. Wówczas o wiele łatwiej będzie nam jakby troszeczkę podjąć tą decyzję w taki przemyślany sposób, ale zgodny z nami. Oczywiście to też wymaga koncentracji, to wymaga takiego skupienia, żeby później można było skonfrontować tą decyzję ze światem zewnętrznym. Ja to sobie jeszcze zapisałam, żeby w taki ostrożny sposób wyrokować, w taki ostrożny sposób podejmować decyzję, dlatego że no może to się po prostu dla nas okazać takie mało jasne, mało przejrzyste i mało konkretne. Tak? To jest żywioł powietrza, to są myśli, więc, ale też plany, które będziemy z czasem realizować czy robić, więc warto się na tym skoncentrować. Ze względu na to, że ta karta była niedawno kartą dnia i bardzo mnie korciło, żeby zobaczyć, no dobrze, ale to cóż tam takiego jest, że my tą decyzję będziemy podejmować w taki trudny sposób, i dociągnęłam drugą kartę. A ta druga karta to jest siódemka mieczy, czyli przede wszystkim zmuszanie się do czegoś, czyli być może podjęcie decyzji będzie pomiędzy jakąś sprawą, która jest zgodna z nami, a z czymś, do czego musimy się zmuszać, do czego czujemy się zobowiązani. I pod warunkiem, że to nie ratuje czyjegoś życia, bo to jest ważne, bo być może w tym momencie nasze potrzeby są mniej ważne, bo zawsze należy to rozważyć, to musimy zdać sobie sprawę, czy to, do czego czujemy się zobowiązani, jest ważne, czy jest ważne również dla nas, czy nie jest to tylko takie udawanie, czy to tylko dlatego, że ktoś się do tego przyzwyczaił. I tak jak ten ptak tu kradnie słońce, tak przynajmniej jest w tej talii opisane, tak być może my powinniśmy wykraść swój czas, wykraść swoje decyzje i podjąć je w zgodzie z samym sobą. I myślę sobie, że to całkiem niezłe przesłanie na poniedziałek, na początek tygodnia i mam nadzieję, że uda nam się je wykorzystać. Pozdrawiam i życzę wspaniałego poniedziałku. Do usłyszenia.